Cześć widzowie, to ja Lolox i dzisiaj wam pokażę moją bazę Steal a Brainrot. Dobra, pierwszy to Los Traitos Diamond, drugi to 6 7 6 7, potem jest Samini Spiderini, potem Gatito Tacoto, potem Bear S Tech Patipum, potem Los Bombinitos, Exintraeo, Rainbow Worker, Worker, La Cucaracha, Los Traitos. Właściwie to mam trzy Los Traitos. Jeden jest na górze. A nie, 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 poczekaj. A nie można. Dobra, to potem mam Job, Job, Job Sahura, potem Pikione Machina. Przeczytam to Hahehi, ale nie wiem, jak to się czyta. I kolejnego Job, Job, Job Sahura. Dobra, to jest moja baza i teraz no, będziemy kraść, ale na innym koncie. Dobra, to poczekajcie. Dobra widzowie, wszedłem na moje inne konto i teraz będziemy kraść. Mam tylko tutaj Carmelo Filtrello Scrap Machine. Dobra. No, tu nie mam za dużo rzeczy. To mam. Okej. To, to, to i to. Dobra, to po prostu ciężko jest kraść, tak, ale okej. Ojo! Kradniemy gościowi. Nie! Kto mi kradnie? Kto mi styluje? Kto mi zestylował? O. Zabiję gościa. Zabiję gościa. No. Proszę. Chciałeś, masz. No co? Nie, gościu. Sam chciałeś, nie? No super, teraz będę czekał 150 sekund. Ale mam lepszy pomysł. Więc co? Ej, dobra, tu jest jakiś gościu jeszcze, co ma brainoty. Los Orcalitos! O ja pier... Wywalam gościa, wywalam tego gościa. Dobra, daję mu tego. To mu daję. Ha, ha, ha. <laughs> O, nie. Nie, kurde. Dobra, albo inny serwer. Ej, ciekawe, czy mu ukradł. Pa, stolen jest. Ukradł mu!
O, dobra, gościowi można pokraść. Albo mam pomysł lepszy. Wejdę na inny serwer. Kurde. Dobra. Szedłem na tym koncie, a nie na innym, bo nie chciałem grać na New Player Server, gdzie jest najlepszy gościu, to jest z Liri Lila Rila. Bo takie też są serwery. I miałem jeden taki fajny, super, tu super serwer, nie? A w sumie tu mam więcej rzeczy też. Tu mam tylko ten stolik. Normalnie mam też trzecie piętro, tylko grałem na innym koncie akurat, dlatego widzieliście, że mam dwa piętra, a nie trzy. Ej, co to? Co to się stało? Ej, kurde. O! Nie gadaj. Nie gadaj. Gościu ma... Nie widziałem. No ja... Jezus. Ukradłem gościowi Coco Fanto. Na główne konto mi się nie przyda. Ale kurde, Coco Fanto gościowi ukradłem. Też dobry brainrot. Kurde, mogłem Tripi Tropi. Ale nie no, najlepszego brainrota bym gościowi kradł. Nie by się mi się nie udało, że Coco Fanta ukradłem, to się udało. Ej, ale... Dobra, Brainrot God już ukradnięty jeden. 7 bilionów, mało kasy. Wszystko mogę kupić, ale mało kasy jest. A, za darmo Coco Fanto, Elefanto to uczciwa cena. Chyba. <laughs> O, fajnie. Jest gościu do wywalania. Wywalaj. Ogólnie to mógłbym to z tą cewką. Co? Co ten gościu ma? Ja pier... O ja pier... O, walnę gościa, walnę gościa, walnę gościa! Jest! Dobra, daję mu tego. Gościu umie z tym chodzić, nie? Kurde. O Jezus. O, ale Coco Fanto mi gościu nie zestylował. Spadaj. Spadaj na drzewo, kurde gościu, no. Spadaj na drzewo, spadaj na drzewo. Ma więcej rebirthów ode mnie?
Ej, jest. Dobra, sekra. Tu był fajny gościu. Tu jest mega fajny gościu. No jakby nie jestem <laughs> ślepy, nie? Kurde. Nie dam się pobawić. Nie lubię się bawić dzidziusia. Gugu kaka. <laughs> Ludzie tu chodzą, a ja ich biję. Ej, Trenzo Struzo Turbo 3000. Turbo 3000 by się przydał. I dobra. Kurde. Walili mnie. Ile sekund? 19. A gościu? Czemu na górze? Kurde, moja baza się otwiera. O nie, o nie. Dostaniesz. D za swoje. Aha, aha. Wywalaj, wywalaj. To mój brainrot. Ja go ukradłem. I dobra, widzowie, no ogólnie to koniec tego odcinka, więc pa. Ale już w sumie to ugrane Cocofanto, więc dobry brainrot. Ale poczekajcie, poczekajcie. Chyba mamy mityka. Jak gościu nie zdąży zamknąć bazy. To jest ten back. To, co, co, co? O kurde, nie temu dałem tego. No i pa.